Jesteś gotowy?
Dawaj. Dajesz, Lizzie!
A? No dobra. Jutro przychodzi inspektor. Będziemy gotowi.
Jestem gotowy.
Jestem gotowa.
Lizzie! Lizzie! Lizzie!
A?
Tak!
O nie, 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 nie! O. To była dobra zabawa!
<laughs> Tak!
O,
Co to za bałagan? Będziemy tu musieli ustalić nowe zasady. Jutro przychodzi inspektor.
I tak wygrałam.
Chciałabyś.
O.
Proszę zająć swoje miejsca.
O.
Zacznijmy od pli a la łabądź.
To nie fair! Jestem śpiewaczką, nie tancerką! Och.
Hej, rozkręćmy trochę towarzystwo.
O?
Zielony, czerwony.
Aha.
Mam cię. Zak, robisz 100 fłytę.
Okej.
Dokładnie.
Wow, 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 wow. O, drugie śniadanie. O.
A, tak. Pora na drugie śniadanie.
Nowe zasady.
Co?
Dokładnie. Koniec z niezdrowym jedzeniem.
Brokuły, moje ulubione.
O.
Hej!
To oznacza wojnę!
Bitwa na jedzenie!
To jest nieakceptowalne! Wracajcie do swoich klas! Natychmiast!
To jest nieakceptowalne. <laughs> Hej! Witam, nazywam się pani Smith i jestem zakochana w dyrektorze. Ciii.
Zrób to z ołówkiem!
To jest nieakceptowalne. <laughs> No co, to tylko ołówek. Huh? Wow! Dzień dobry, pani Smith. <laughs>
Ty mnie przedrzeźniasz? Wracaj na miejsce!
Sorry, ludziska.
Zacznijmy lekcję. Otwórzcie podręczniki na stronie 135.
To była katorga. A? A?
A?
O, hej!
Co my tu mamy?
O!
A? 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 A?
Co to za maś? To nie slime! Co jeśli inspektor to zobaczy?
O!
Nie, nie, nie.
To nie jest telefon.
O!
Żadnych komórek w szkole.
Hej!
O! Musimy coś z tym zrobić. Za mną. O!
A? Wow!
Bardzo słusznie. O, co?
To się tyczy również nauczycieli.
O, bla, bla, bla.
Chwila. Pani Smith, to jest nieakceptowalne.
Spójrz najpierw na siebie.
No już prawie. <laughs> O, pani inspektor, <laughs> miło pana poznać.
Bierzmy się do pracy.
<laughs> Proszę zaczekać. Moja szkoła jest wzorowa.
A?
Tędy. Proszę zerknąć na listę.
Wolność! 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 Wolność!
To jest więzienie!
Wolność!
Wystarczy!
Jak pan to wytłumaczy? Hmm?
To protest na rzecz praw zwierząt.
O, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Aha.
To jest więzienie! O?
To jest areszt szkolny, młody człowieku.
O, trzeba go uratować!
Nie mamy na to żadnej sali, więc na razie zostań tutaj.
O nie.
Może jestem trochę zbyt surowy. To tylko niewinny żart, ale ten cały inspektor... Nie, zasłużył na karę.
O?
Zak, nie możemy tu zostać! Tak więc, dyrektor ma nasze telefony, nie?
Może trzyma je w swoim samochodzie.
Więc potrzebujemy kluczyków.
Ale jak je zdobyć?
O, przegrywy? O!
<laughs>
Przepraszam.
Przepraszam.
Nic mi nie jest.
Myślisz o tym, co ja?
<laughs>
Tutaj, chodźmy tędy.
Więc co pan myśli? Proszę mi powiedzieć.
Co to za dźwięk?
O, nic takiego.
Tak, chodźmy. Dalej, dalej!
O, nie pasują. To nie jest klucz do samochodu.
Zróbmy więc coś innego. A? <laughs>
Uuu.
Dobra robota.
Idzie tu.
O, co? Wow.
O nie! Mój rower!
<laughs> To czyj jest ten samochód?
No. O nie! Mój samochód!
Musimy jakoś odzyskać nasze telefony, chodź! Co? Chodź! O, muszą tu być! A? A?
Co to jest?
Gdzie są nasze telefony?
No co? Musiałam uzupełnić cukier.
O, moje klucze.
O rany!
Utknęliśmy tu.
O nie!
Ja tu nie zamierzam zostać.
O, wszystko okej?
Tak. O, no, no, no.
Wow.
Musimy dać dyrektorowi nauczkę.
<laughs> No więc jak się panu podoba szkoła?
Pańska szkoła. Nawet nie wiem, jak mógłby pan sprawić, bym zmienił zdanie. A?
Co? Co to było?
Co się stało? Halo?
Lizzie, za tobą!
Pan dyrektor?
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Cześć!
Nawet nie mam słów, Lizzie!
Ani ja! To było niesamowite! O! Najlepsza szkoła artystyczna. Gratulacje. Musicie to powtórzyć na corocznym konkursie.
Tak!
Na jakim konkursie?
Nie mam pojęcia.
Możecie teraz wziąć udział w największym konkursie na świecie.
O!
Wow!
Ale najpierw musimy odzyskać nasze telefony.
Aha.
Nareszcie. Aha. Tak. Niech będzie. I tak jesteśmy najlepsi.
O!
Tak!
<laughs> Teraz mogę iść wygrać ten konkurs.
Hej!
Huh?
Ja zamierzam go wygrać.
Jeszcze zobaczymy. O! Bilet do Paryża! <laughs> Hej, jadę do Paryża!
Dajesz, laska!
Pa!
Szczęściara!
Dzień dobry, pani Harrison.
Zawieź mnie na lotnisko.
Albert, trzeba dać jej nauczkę. Zabierz ją do Poroża zamiast Paryża.
Witaj, Paryżu? O, co jest? O! Huh? Witamy w piekle? O!
O, ty musisz być Luna. Zabrać walizeczki?
Nie, dziękuję. O, co to za miejsce? O, wow, o, moje pieniądze! Moje ubrania! Muszę się stąd jakoś wydostać. Co? Nie ma zasięgu? No dalej, działaj, działaj wreszcie! Och, nadal nic. O, drzewo! To powinno zadziałać!
Pana telefon. O. Cześć, skarbie.
Hej, tato! Musisz mnie stąd zabrać! To jest Poroż, a nie Paryż!
Nic nie słyszę. Taksówka podjedzie za...
Tatusiu? Co? Tatusiu, proszę! <laughs> Ja chcę do domu! Tatusiu? Zostawia mnie na pastwę losów w dziczy!
Ktoś mi kiedyś powiedział, że świat mnie przerośnie. La, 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 la. A? A?
<laughs>
A. Cześć, jestem Zak.
Jestem Luna. Puść mnie!
Czekaliśmy na ciebie. Blakey, nie! Blakey do pana!
Zabierz go ode mnie! <laughs> Twój pies zniszczył mi sukienkę!
O, już wiem! Mam dla ciebie rzeczy na przebranie.
Huh? Czy to aktualna moda w Porożu?
Okej, chodź, pokażę ci, gdzie będziesz spać.
Mam nadzieję, że macie jacuzzi.
A? To twój pokój.
O, wow! Oby to był jakiś żart.
Hej! <laughs>
Och, przepraszam.
Ups, to moje.
To jakiś koszmar. Ja chcę do domu.
Nie strasz go, on jest taki bezbronny.
To najgorszy dzień w moim życiu.
Dobry posiłek poprawi ci humor.
Obyś miał rację.
Proszę, pożywna owsianka i kiełbaska. Śniadanie mistrzów.
Mam lepszy pomysł.
A? A?
No? Wow, to się nadaje na Instagram. Dostanę tyle lajków. Tak to się robi.
O nie, twój iPhone!
Chyba mam gdzieś zapasowy.
No dobra.
O! Smacznego. Niam, niam.